Że to, to jest butelek plastikowych.
No po...
No, taki
No polary są w butelach. Nos wydmuchaj.
No, fajna sprawa.
Tu. Tu musisz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich bardzo serdecznie na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Mam nadzieję, że mnie widać, słychać i czuć. Na razie mało osób, ale jeszcze chwilę poczekamy i za chwilę się będziemy modlili. Dzisiaj się modlimy aż w pięć osób. Szczęść Boże. Szczęść Boże, mam nadzieję, że mnie słychać. Na Facebooku też. Modli się z nami Antek oraz, zapraszamy tu bliżej,
Antek? Franek.
Franek, Antek.
Antek.
Musicie być blisko mikrofonu, żeby was było słychać. Moi drodzy, proszę o informację, czy słychać nas też na Facebooku dobrze. Rozpoczynamy naszą modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć. W intencji księdza Piotra Pawlukiewicza za dusze w czyśćcu cierpiące dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za tych wszystkich, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, za tych wszystkich, którzy się pogubili, o nowe powołania do naszej prowincji zakonnej, o wytrwanie dla powołanych. Módlmy się za siebie nawzajem. Módlmy się za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, aby do tej wspólnoty Kościoła powrócili. Moi drodzy, zachęcam Was do tego, aby udostępnić naszą modlitwę. Napiszcie, skąd się modlicie, skąd jesteście. Napiszcie intencje w komentarzach. Modlimy się za księdza Piotra Pawlukiewicza. Jutro kolejna miesięcznica jego śmierci, ale my głęboko wierzymy, że on razem z nami się też modli, który jest już w perspektywie nieba.
Przypominam i proszę, kciuk do góry na YouTubie, lubię to na Facebooku. Antoni, jaką chcesz intencję dzisiaj podać? Za kogo chcesz się dzisiaj pomodlić?
Um, za Pana Jezusa.
Do Pana Jezusa modlimy się, tak?
Mhm. Za mm, moją rodzinę.
Mhm.
Mm, I też, żeby Rosja nie była zła już.
Żeby Rosja nie była zła. Zobaczcie, ja Antoniemu nic nie mówiłem. Franciszku, za kogo chcesz się modlić? Razem z nami?
Za cały świat, moją rodzinę i... Mm, mm, kogo jeszcze?
Dobrze, słuchajcie, modlimy się razem. E, rozpoczynamy naszą modlitwę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tego Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego,
święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie,
żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy
nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki,
miło miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Możecie napisać, skąd się modlicie. Pozdrawiamy serdecznie naszą mamę i babcię. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Za naszą wspólnotę modlących się, za rodzinę mojej siostry. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego <laughs> bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. czterdzieści urządzeń, jeśli policzymy, że na przykład ze mną dzisiaj się modliło pięć osób, czyli dwieście osób się razem z nami modliło. dwadzieścia osiem urządzeń na YouTubie, dwanaście na Facebooku. Bóg zapłać. Do zobaczenia, do usłyszenia na YouTubie film z dzisiaj o księdzu Piotrze Pawlukiewiczu. Wpadnij na słowo. Tydzień z księdzem Piotrem Pawlukiewiczem. Zapraszam, żebyście polubili film, skomentowali, skąd jesteście, także przy koronce. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
Do widzenia. Do widzenia.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Do widzenia z Bogiem.
Na wieki wieków.
Z Bogiem, do
Amen.
Do, zostawcie lajka, suba i lajka.
zobaczenia.
I lajka i suba. I suba.
Okay.
Idziemy się bawić.
Zabrać te.